Witam Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem jest pan poseł Arkadiusz Mularczyk, szef Klubu Parlamentarnego Solidarnej Polski. Panie pośle, dzisiaj pierwszy kongres założycielski Solidarnej Polski. Jakie oczekiwania, jakie wrażenia, przynajmniej z tych pierwszych chwil, kiedy goście wchodzą na, na salę?
To jest ważny dzień, to jest wielkie święto dla powstającej nowej formacji, dla Solidarnej Polski. Dzisiaj przyjmujemy statut, wybieramy władzę i od dnia dzisiejszego idziemy do przodu. Idziemy swoją drogą, budujemy formację centroprawicową, bliską wartości konserwatywnych, ale jednocześnie otwartą na świat, otwartą na młodzież, na przyszłość. Chcemy być alternatywą dla wyborców i tych, którzy głosowali dotychczas na inne partie, i też tych, którzy nie głosowali w wyborach. Dlatego to jest ważny dzień dla polskiej prawicy, aż powstaje drugie płuco na polskiej prawicy.
Panie pośle, czy te cztery pięć miesięcy od momentu rozstania się z PiS-em warte, patrząc na dzisiejszą chwilę, na dzisiejsze spotkanie Kongres Założycielski, czy warto było um, wyjść, wychodzić z PiSu, wy, być wyrzuconym z PiSu, żeby doczekać się dzisiejszego dnia?
Myśmy zostali z PiSu wyrzuceni. Tak. Myśmy z PiSu nie wyszli. To prezes Jarosław Kaczyński nas wyrzucił. I myślę, że to, co dzisiaj się dzieje tutaj na tej sali kongresowej, gdzie mamy już grubo ponad tysiąc delegatów, pokazuje, że jest zapotrzebowanie w kraju na nową formację, jest zapotrzebowanie na nową nadzieję dla, dla Polaków i Solidarna Polska będzie nową nadzieją dla, e, dla Polaków.
Panie pośle, życzę wszystkiego dobrego. Za chwilkę zaczynają się obrady. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję, do widzenia.
Z jakiej pan jest grupy?